Siemaneczko, tutaj ja y, i dzisiaj nagrywamy tak jakby Prawda Fałsz. Ze mną jest oczywiście Knianio na kanale y, Knianio z T V I V, to jeszcze obok mnie siedzi mój współprowadzący kanału Lolo.
Siema.
Dzisiaj będziemy nagrywać Prawda czy Fałsz. Y, dobrze, tam u, u Kniania jest y, prowadzący, który będzie nam zadawał różne pytania Prawda Fałsz.
No, będzie. A tak w ogóle to cześć, cześć ziomeczki, witam was w moim kolejnym filmie. Dobra.
Zaczynamy. Dobra, to dla kogo pierwszego zadajesz?
Dla was. Yy, dobra, teraz pytanie.
No dawaj.
Zjadłeś kiedyś przeterminowaną kanapkę?
Ja?
Tak.
Ja nigdy nie, ja nigdy nie zjadłem przeterminowanej kanapki.
A zjadłeś kiedyś coś, co było przeterminowane?
Tak, raz czekoladę przeterminowaną zjadłem, ale nie, nie czuć tego nawet. A ty, Lolo?
A jest ogórki kiszone?
Jem ogórki kiszone.
To, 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 to jest spleśniała dla Francuzów, więc ciągle jesz pleśń. Dobra, teraz...
Y, a czekaj, czekaj. Lolo, a ty jadłeś kiedyś przeterminowaną kanapkę? A coś przeterminowanego jadłeś? A jest ogórki kiszone? Dobra. Y, no to teraz dla Kniania pytanie.
Yy, dobra, pytanie dla Knienia. Czy podoba Ci się jakaś dziewczyna ze szkoły?
Nie. Na razie. <laughs>
Na razie.
Czy podoba Ci się jakiś z młodszych klas?
Nie.
Na pewno?
Ta.
Na pewno?
Ta, a która?
Serio, serio?
Ta.
Tak?
Ta.
Dobra.
Teraz dla finansza. No.
Nie!
No. Ty.
Hmm. Hmm. Czy bujasz się z kimś y, w twojej klasie?
Nie.
A macie przyjaciela? Nie. <laughs> Dobra. Yy, no.
Dobra, dawaj teraz dla nich.
Dobra. W jaką grę najbardziej lubicie grać?
My?
Ej, w jaką grę najbardziej lubicie grać?
Teraz słyszymy. Y, naszą ulubioną grą to jest wspólna decyzja, to jest FIFA.
FIFA, okej.
A jaka?
szesnaście, najnowsze.
dwanaście.
Jaka?
Ale, ale dwanaście?
szesnaście!
A piętnaście! Okej.
szesnaście, dobra.
szesnaście!
No.
szesnaście!
Aha, szesnaście. <laughs>
Dobra. A jest taka?
Tak, chyba.
Okej. Dobra.
Teraz dla nas.
Dobra.
No dobra, szybciej!
Kochałeś się w, w kimś w przedszkolu?
Nope.
Całowałeś kiedyś kogoś?
Nope.
Nawet swojej mamy?
<laughs> Swoja mama.
<laughs> Do, dobra.
Też.
A ty?
Dobra.
Nie.
Yy, całowałeś kiedyś jakąś dziewczynę?
Kto? Ty.
Ty.
Mamy.
Przegrałaś. Fałsz.
Nie, to była prawda.
Fałsz. Powiedziała się, powiedziała się nie całowałeś.
Prawda.
Dobra, przegrana.
Prawda.
Przegrana.
Prawda.
Przegrana.
Prawda. Dobra, on odpadł.
Dobra, odpadł.
Dobra, i sam Knienio został.
Cicho. Dobra, teraz dla ciebie, Michał.
Dobra.
Hmm. Czy przy kiedyś ty robiłeś kupa w szkolnym kiblu kiedyś?
Tak. A ty, Lolo? Obaj robiliśmy.
Dobra. Teraz pytanie dla Knianio.
Lol.
Czy masz jakiegoś przyjaciela?
Tak.
Kogo?
Ciebie.
Ja, dobra. Teraz pytanie dla kogoś tam, tych drugiego.
Gnienia.
Nie, nie. Ym, Przyszłeś kiedyś do szkoły bez majtek?
Do szkoły nie, ale na zielonej szkole raz na śniadanie poszłem bez majtek.
<laughs>
A ty? A Lolo też nie.
Tu się później dużo rzeczy dowiaduję, których nie znam.
Lolo nie. Lolo to już nie.
Dobra, nie mam więcej pytań.
Czy było wyzwanie?
Dobra. Yy, Chcecie wyzwanie?
Tak. Lol.
Tu się też zleciało.
Dobra, teraz zaczynamy wyzwania. Co to będzie?
Dobra, wyzwanie.
Dla mnie?
Ale fizyczne?
Byle jakie.
Tak.
Dobra, dobra, fizyczne. Yy, Bartek. Hmm.
Nianio. Dobra.
Poci- pociągaj się pod dywanem.
Jak on się...
Ciągaj.
Ja tam utknę. Wiesz, ej nie, weź, bo on się kruszy od spodu.
No, no i co?
No i co?
Wyzwanie.
No właśnie, Bartek. No i co? Lord Vader.
No dobra. Pod dywan.
Chodź.
Uwaga.
Ej, stary.
Po odgłosach chyba wnioskujecie,
Ciągaj się.
Ej,
nasi kochani widzowie, po odgłosach chyba wnioskujecie, że coś się tam dzieje.
ej, jak ty byś wiedział, co pod nim jest.
<laughs> Nie chcę wiedzieć.
Hajs.
Dobra, kolejne pytanie.
Dobra, dawaj.
Dobra, wyzwanie dla mm, nie, nie.
Gnienia.
Mm, zjedz ogórka kiszonego.
Nie mam.
Masz gdzieś... Co?
Nie mam tutaj teraz ogórków. Mam pikantne.
No dobra.
To przegrałaś!
Mam pikantne chipsy tutaj.
<laughs> To ma być fizyczne.
A, no to, a, a, a zjeść, a, przy, a pójść po ogórka, to co? To nie jest fizyczne?
Ogórka też nie mam.
Dobra, dobra.
O, ja w ogóle
Dobra, czekaj.
Dawaj, to bez sensu.
ogórków w domu nie mam.
Dobra.
Hmm. A może mogę teraz widzieć, żeby udowodnić?
Dobra.
Dobra, zrób sto pajacyków.
Co?
Zrób sto pajacyków, ale możesz pokazać kamerkę?
Nie, nie mogę.
Kurde, a na Skype'ie możesz?
Właśnie nie mogę.
Kurde.
Dobra, to rób sto pajacyków i ja licz. I żebym słyszał Janki, jak robisz. Ale ty klaszczesz, nie zaliczam ci. Ja też tak umiem.
Wcale nie klaszę, właśnie zrobiłem tysiąc pajacyków. Dobra, przestań, Lolo. Dobra.
Dobra, dobra, tak brzmią pajacyki.
Ej.
Dobra, zaliczam ci, koniec.
Nie.
Tak.
Tak, koniec już. Nagramy. Słuchajcie, dobra, to było pytanie czy wyzwanie. Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję, dobranoc, fajny Janka to były.
Ja jeszcze nie <laughs>
Jak go?
Pa!